O, ciekawe co na YouTubie się dzieje. Tutaj he, pokaż bydal... Pokaż bydalka sąsiada? Halo, najważniejsze, nie wiem. <clears throat> Para nastolatków ukradła szkolny sklepik, szkoła, odcinek pięćset trzydzieści dziewięć, dziewiętnaście, o, nawet wyświetleń. Hmm, ciekawe tutaj. Siedzę na Xboxie, a tu jakieś rzeczy, nie wiem, o co tu chodzi w ogóle. Dzisiaj... Wczoraj byłem w Kino Helios, ale w, jeszcze nie, nie, no jest godzina dopiero... Hmm, tak, chyba nie mam telefonu przy sobie. Ale jest godzina dokładnie... Tutaj klawiatura. <laughs> dziewiętnasta pięćdziesiąt pięć, a obudziłem się o godzinie ósmej. Patrzę, a coś tutaj... A tu nie patrzę, a tu jakby co nowe stanowisko, znaczy nie nowe, co ja mówię. Laptop do mnie wrócił, tylko coś jeszcze muszę tam pozrobić i będzie git. Jest wszystko ok, laptop wrócił, klawiatura gamingowa tutaj jest, już wszystko się zmieniło na stanowisku. Tutaj gdzie są moje sukcesy, przycisk i puchar i medale, nieważne, komputery. Stanowisko nie jest ważne, ale... Dziwne, że Ke- Kino Helios zrobiło mi unboxing. Zrobili mi unboxing, jak wygrałem konkurs yy, za, na filmie Krudowie, na ba w bajce, na bajce Krudowie dwa, Wielka Era. Przysłali mi taką, balon Kino Helios dla dzieci? A co ja jestem dzieciak? Już za chwilę będę w ósmej klasie, a tu jestem dzieciakiem. Nie jestem żadnym dzieciakiem. Kino Helios, coś tutaj... Toma? Chyba to jest team. Nieważne, ale tak czy siak. Nie, a może teraz to są moi sponsorzy Kino Helios? Nie, sponsorzy mnie nie obchodzą. Czapka pirata? Prime Boy? Prime Boy? Co ja jestem? Dzieckiem? Nie jestem żadnym dzieckiem. Ciekawe co mi daliście, bo ja nie lubię, jak ktoś mnie wyzywa jako dziecko, a jeszcze czapeczka z piratem. Właściwie dziękuję za ten prezent. Ale sobie to odłożę, to, to. Ciekawe co dostałem od unboxinga. Powiem wam szczerze, że na ciekawe rzeczy. Tutaj dostałem yy, chyba Harry Potter, Czas na magię, super pakiet, dwa książki, minifigurka, zadanie, minifigurka, Harry Potter, kosztuje tylko, znaczy tu jest dziewiętnaście przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a razem to już jest chyba, chyba tylko już tak z dwadzieścia groszy. No faktycznie jest figurka, jestem Batmanem, super pakiet, dwa książki plus minifigurka, spoko, spoko. Naklejki w środku, dobra, nieważne. Zaczynamy, co tutaj mamy? Ja tutaj se nie wiem co gdzie, jak, zamknę drzwi, bo tu zagłuszają, tu tam gdzieś pie pieprznie coś, coś, coś tam. Dobra.
Co? Zdjęcie zrobiłem? Nie, dobra. Da, to ja to otwieram. Da, widzowie, teraz wam powiem szczerze, że tak. Jeszcze raz zrobię cięcie i za chwilę się widzimy, jak to otworzę. Wiecie co? Od razu to zrobię. To otwieram to. Otworzę to do końca, jak tylko zrobię cięcie, więc za chwilę się widzimy. Już mam wypakowaną. To jest książka chyba Star Wars. Znaczy, co ja mówię, Harry'ego Pottera. Tu jest Harry Potter leci na miotłę. Yy, chyba Ron i Hermiona Granger. Okej, dobra. I tu jest książka, jestem Batmanem. Co tutaj są płyty? Tu może być jakaś... To są same naklejki, ale tutaj jak sami widzicie. Kino Helios drogo to kosztowało. Co ja myślałem też najlepiej, że to będzie jakaś, nie wiem, czy to będzie płyta w środku, czy coś. Tak myślałem, że to będzie jakaś płyta w środku, coś do oglądania, jakaś bajka. A to taka książka, ale całkiem nieźle. Dobra, ciekawe co to jest. Minifigurka Ron Weasley. Dobra, Ron We- Weasley. Źle wymawiam jego imię. Otworzyć i, i zbudować go trzeba. Dobra, ja go zbuduję. Więc czekajcie, za chwilę się widzimy, jak tylko go... Tyle trudności było, że już otworzyłem. Teraz zbuduję tą minifigurkę. Czekajcie, to ja postawię telefon, żebyście widzieli mnie. Uhu. Dobra, buduję tą figurkę. Całkiem fajna figurka Ron Weasley. Tutaj dopasować głowę, jakąś nie, no to jaką będzie tutaj. No, świetny prezent, dziękuję wam bardzo za to. Naprawdę można zbudować fajne rzeczy. Co jeszcze wymyśliliście dla mnie? Mogli dać mu tutaj różdżkę. Czasami nie myślą. Ale mogli dać tutaj różdżkę, mogli kupić albo. Ale dobra. Nic to jest, on musi coś tutaj trzymać. Jakiegoś, o, miał takiego właśnie szczurka. I tak wygląda yy, właśnie. Pyk, pyk. Tak właśnie wygląda szczurek jego i jego, nie wiem, mógł mieć jeszcze jakąś tutaj różdżkę, ale okej. Ron Weasley, Ron, Ron, Ron Weasley. Dobra, ja go tutaj... Dobra, już wam pokazuję, o co tu chodzi. On tak wygląda ze swoim szczurkiem. Grzeczny Ron Weasley. Grzeczny szczurek. Dobra, ciekawe co tutaj mamy. Jakieś naklejeczki słyszałem. To myślę, że będą spoko. Dobra. Co tutaj jest? Aha. Spoko, ja to może zobaczę, ale książka całkiem spoko, fajna jest.
Coś tutaj jeszcze jest. O, to jest... Ej, może to wypakujemy. Czekajcie, ja tutaj postawię ten taki telefon, telefon. Co ja mówię? Kamerkę profesjonalną. Co tutaj jest? Tu są jakieś karty, myślę. Ale nie wiem, do czego to w ogóle służy. A, odgadywać różnice, coś takiego. Ej, no spoko, fajna opcja. Naprawdę, wy się postaraliście, Kino Helios, daliście mi taki świetny prezent, że naprawdę... Vlog będzie fajny. Vlog unboxing. Fajna rzecz, każdy będzie oglądał taką playlistę, ale playlisty nie są ważne ani żadna tam jakaś sława, dobra. Ja już tutaj daję nagrody do swoich nagród, nagroda do nagród, czyli tutaj są nagrody. Tu tam tutaj takie nagrody właśnie. Ja się z wami żegnam. To był fajny unboxing, ja to wszystko pakuję do środka, bo tak naprawdę tego nie znoszę, to jest niefajne. Nie no, żartuję. Co wy widzowie, ja żartuję. Fajne prezenty dostałem od kina Helios. Dziękuję wam za to. Ja tutaj postawię właśnie za... A tutaj taka będzie nagroda właśnie. Nagroda za dostanie rzeczy. To jest fajna nagroda, więc książka tutaj będzie. Tu gdzie jest stanowisko, tu będzie ta książka. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć. Fajne książki, fajne, polecam. Do zobaczenia!